Paulina, widziałem, że rozmawiałaś e, z Patrykiem Vegą i mam wrażenie, że szykuje się kolejna realizacja twoich marzeń, czyli jakaś rola ponownie u Patryka.
To jest w ogóle cześć, to jest w ogóle niesamowite, bo jesteś chyba dzisiaj trzecim czy czwartym dziennikarzem, który mnie o to pyta. Ja naprawdę nie zdawałam sobie sprawy, że stawiając um, tam Insta Stories czy filmik um, do siebie na social media, e, zrobi to takie poruszenie. Wstawiłam, bo, bo ta rozmowa była spełnieniem moich najskrytszych marzeń. E, O czym była, myślę, że, że za wcześnie jeszcze, żeby się z tym z wami dzielić. Natomiast ta, wynik tej rozmowy przewyższył moje jakiekolwiek oczekiwania. Bardzo, bardzo na tak wszystko i moje marzenia się manifestują. Bardzo teraz mało czasu mam na wszystko. No i co? No i wszystko jest dobrze. Za, za, za dużo też nie chciałabym mówić i myślę, że nawet byłoby to nieprofesjonalne w tym momencie, ale wszystko jest super.
Rozumiem, że szykuje się nowa produkcja, w której wystąpisz, ale czy mogłabyś chociaż powiedzieć, w czym chciałabyś? Bo rozumiem, że nie możesz zdradzić szczegółów, ale gdybyś miała puścić wodze fantazji, to w czym chciałabyś wystąpić?
Ja bym chciała zagrać totalnie inną osobę niż um, zazwyczaj dostawałam rolę, czyli najczęściej to były żony gangstera na przykład, czy jakaś bardzo atrakcyjna asystentka. Natomiast w ogóle moim pierwszym takim debiutem była główna rola w, seria- w serialu kryminalnym dziewięć dziewięć siedem, gdzie tam było ogromnym wyzwaniem, ponieważ ja od razu dostałam scenę morderstwa. Było to bardzo trudne. Oni mnie tam wręcz pobili bardzo. I to naprawdę było wyzwanie i ja bym chciała tego typu rolę dostawać. Chciałabym, żeby to totalnie zmieniało mój look cały, czyli wręcz ja bym dla takiej roli chciała totalnie zmienić swój wizerunek, na przykład mieć inne włosy, ściągnąć rzęsy, ściągnąć paznokcie, być totalnie innym człowiekiem i to byłoby wyzwanie wcielić się w zupełnie inną postać niż w rzeczywistości, bo ja kocham wyzwania.
Wyobrażam sobie, że taka rola to również e, no, pokazanie siebie i swojego kunsztu. Czy ty się douczasz w jakiś sposób teraz?
Chodzę już na pewne lekcje, bo muszę teraz. <laughs> Um, też wystąpiłam ostatnio w pewnym serialu, ale póki on nie zostanie wyemitowany, to jeszcze nie mogę się podzielić z tobą tą wiadomością. Natomiast jestem bardzo pozytywnie zaskoczona tym szumem wokół mojej osoby od, od paru tygodni i wszystko, co najlepsze, idzie do mnie.
To w takim razie, gdybyś mogła powiedzieć czy jeszcze te role, które będą przed tobą, e, czy masz jakiś taki punkt, który chciałabyś w życiu osiągnąć, związany właśnie z rolami?
Tak, chciałabym w pierwszej kolejności być u Patryka Vegi Dostać pierwszoplanową rolę, ale ja już mu to powiedziałam, <laughs> jesteśmy po rozmowach. A później chciałabym, marzy mi się wystąpić w ogóle w zagranicznej produkcji, ale ja już też jestem, zapisałam się na lekcję angielskiego, ja angielski znam, natomiast za, zapisałam się bardziej z, z położeniem nacisku na akcent, bo też pewne są plany, o których nie mogę mówić, ale tak, jest to moje... W ogóle się bardzo inspiruję Julią Wieniawą, bardzo ją podziwiam, chciałabym być taka jak ona. Też miałam okazję współpracować z Julią na planie w serialu Teściowie, więc troszkę mogłam się od niej poduczyć, obserwowałam.
Czy ona ci radziła coś, doradzała może podczas tej rozmowy?
Julia jest przede wszystkim bardzo miłą i ciepłą osobą. Często czytałam jakieś artykuły w mediach, że Julia taka, Julia taka. Trzeba najpierw z daną osobą porozmawiać, a później się wypowiadać o danej osobie. Miałam okazję też porozmawiać chwilę z Julią. Julia jest bardzo taka też pomocna. Same dobre rzeczy mogłabym o niej powiedzieć.
Gdybyś mogła mi, nam powiedzieć, bo dzisiaj było zaprzysiężenie Trumpa i tam Melanie wystąpiła w dość ciekawej kreacji. A jak dzisiaj wiemy, jesteśmy na pokazie Deni Cler, więc pokaz modowy. Gdybyś mogła ocenić Melanie.
A nie widziałam w ogóle jeszcze tego. O kurczaki! <laughs> E, ojej, nie wiem, czy, czy ja w ogóle powinnam się... No ale jest dzisiaj pokaz mody, bo ja jestem znana, że ja mam kontrowersyjne odpowiedzi. E, no uważam, że troszkę poleciała za grubo. Nie, przez ten kapelusz w ogóle nie widać oczu. Ja nie wiem, jak Trump ma jej skraść buziaka później, jak się gdzieś tam schowają. Nie, słuchajcie, żarty żartami, um, uważam, że jest zbyt y, taka tłumacz. Ona na pewno chciała się ubierać y, według etyki jakiejś tam mają e, narzuconej, prawda? Na pewno mają osoby, które podpowiadają. E, natomiast ten kapelusz, no, no nie wiem, ja bym zmieniła stylistę po prostu. E, uważam, że bardzo niekorzystnie wyglądało i bardzo tak w ogóle, szczerze to wygląda, jakby miała iść w ogóle na stracenie, e, miałaby mieć głowę zaraz obciętą. E, no, więc, więc ja bym zmieniła stylistę.
Paulina, a co powiesz o tym pocałunku, o którym jest tak głośno? Pocałunku Trumpa.
Pocałunek akurat widziałam, bo ktoś mi podesłał. Nie no, powiem wam, że strasznie komiczna e, <laughs> sytuacja. Wręcz taka też była moja reakcja. E, no takie powiem ci, to jest trochę takie faux pas, bym wręcz powiedziała. Na pewno źle dobrana jest ta stylizacja i, e, i myślę, że ona mm, zupełnie niechcący wyraziła swoją postać na takie wyśmiewanie ze strony ludzi i na pewno będzie bardzo dużo komentarzy takich szyderczych, żeby własny mąż jej nie mógł pocałować i, ta, i tam było takie, nie wiem, czy widziałeś, takie no po, powietrze całuje, no, no może niech, nie wiem, yy, To jakby, jakby tlen łap, wiesz, próbował łapać. Nie, nie, bardzo mi się nie podobało. Mam nadzieję, że Melania, e, e, że Melania zmieni stylistę, natomiast bardzo mi się podoba, że ona teraz tak bardzo kroczy do tego, do czego kroczy, bo uważam właśnie, że nieważne czym ktoś się zajmuje, zajmował wcześniej, e, nie jest e, gdzieś szufladkowany i wszystko przed nim stoi otworem.